Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy i pozdrawiam i witam panią redaktor.
Niszczycielska siła żywiołu, dramatyczny obraz zniszczeń po powodzi. Czy my już wiemy, ile osób jest zaginionych, poszukiwanych, ile osób poniosło śmierć?
No mówi się o kilkunastu osobach, ale tak naprawdę bilans osób, które zaginęły, które przede wszystkim utonęły, które zginęły w wyniku tej powodzi, no będzie dopiero można podsumować w momencie, kiedy ta fala zejdzie i w związku z tym będziemy mogli oszacować zarówno jeżeli chodzi o ludzi, jak i jeżeli chodzi o majątek, straty, które poniósł nasz kraj. Także dzisiaj myślę, że jeszcze jest ciut za wcześnie, aczkolwiek wiemy, że na pewno jest od kilku do kilkunastu ofiar śmiertelnych.
Ludzie potracili cały dobytek swojego życia, aż trudno uwierzyć, że można to w jednej chwili stracić. No powiedzmy jedna osoba straci, no ale tam to nie wiem, czy to będzie kilkadziesiąt osób, czy to będzie kilkaset osób. No i teraz chciałam pana zapytać, bo gdyby rządziło Prawo i Sprawiedliwość, jakby się przygotowało do tej powodzi?
Przede wszystkim myśmy przygotowywali się do tej powodzi, chociażby budując Racibórz Dolny, tę olbrzymią, suchą tamę, która dzisiaj zdała egzamin, broniąc Opola, broniąc Wrocławia i innych miejscowości mniejszych. No to jest jakby to przygotowanie. Oczywiście można też mówić, co byśmy zrobili, gdy już ta fala zalała jednak ludzi i gdy oni potracili domostwo, potracili też przede wszystkim swoje miejsca zarobkowania, biznesy, a więc to jest tak naprawdę ich clue możliwości utrzymywania się dalej. No, to mamy odniesienie do wcześniejszych kryzysów, które Prawo i Sprawiedliwość, kiedy rządziło, mogło pomagać ludziom i pamiętamy doskonale, jak zatrzymał się kraj w zasadzie, ponieważ pandemia tak mocno uderzyła, nie wiadomo było wtedy za wiele, ale jednocześnie biznesy też stanęły i wówczas Prawo i Sprawiedliwość uruchomiło pomoc dla przedsiębiorców, również jeżeli chodzi o składki ZUS-owskie, były również tutaj one odraczane i likwidowane i w związku z tym ta pomoc była taka realna. No dzisiaj wiemy doskonale, że nic takiego się nie zadziało, że przedsiębiorcy tak naprawdę muszą na gwałt zwalniać swoich pracowników, no bo nie ma żadnego wsparcia ze strony ulgi, ze strony państwa i w związku z tym no, mamy do czynienia z takim jednak drapieżnym łupieżcą ze strony państwa w stosunku do przedsiębiorców, którzy absolutnie dzisiaj stracili wszystko, nie tylko oczywiście swoje domostwa, podstawy funkcjonowania, ale również biznesy. A więc no, sytuacja dziwna jest, gdy państwo nie zauważa tego, że nie ma tak naprawdę możliwości, by ten przedsiębiorca normalnie funkcjonował, normalnie płacił podatki, normalnie płacił składki ZUS-owskie.
Tak, zapytam pana o taką kwestię, bo wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski z PSL-u wyraził zdziwienie propozycją minister klimatu i środowiska Pauliny Hennig-Kloski, która zaproponowała nisko oprocentowane pożyczki dla powodzian. On skomentował to w taki sposób, że nie wierzę, że można proponować ludziom, którzy utracili dobytek życia, pożyczki.
No to ja słyszałem tą wypowiedź w radiu, jak on to mówił. Muszę przyznać, że no, łapał się wtedy za głowę, przynajmniej było to słychać w jego słowach, że można w ogóle wpaść na nisko oprocentowany, no to jest jakoś, sprzedaje się to jako coś pozytywnego, nisko oprocentowany kredyt. No, każdy kredyt ma to do siebie, że trzeba go kiedyś oddać, na z czego, a ci ludzie tak naprawdę nie mają możliwości oddania, więc dzisiaj jedyna forma, myślę, dopuszczalna przez nas wszystkich i również przez tych ludzi, którzy stracili wszystko, no to jest forma przekazania środków bez oczekiwania zwrotu ich do budżetu państwa. Więc jakikolwiek minister, który wpada na taki dziwny pomysł, no muszę powiedzieć, że to tylko powoduje wściekłość, naprawdę wściekłość tam wśród powodzian, <coughs> przepraszam, którzy chcą realnego wsparcia, a nie takiego udawania, że chce się im pomóc.
No, myślę, że Polacy jednak oczekują ministrów, którzy racjonalnie myślą, natomiast jeżeli ktoś się nie sprawdza, to rzeczywiście powinien podać się do dymisji.
No a kto poniósł tutaj konsekwencje? No rzecznik poniósł konsekwencje, nie pani minister.
Sam siebie. I co by nie powiedzieć, to jednak społeczeństwo to widzi i słyszy i potrafi to rozliczyć. Jeszcze tak, bo Krzysztof Bosak chce komisji śledczej. Dlaczego pan myśli, że ta komisja śledcza byłaby tutaj potrzebna? Chodzi o rozliczenie tego, co się działo w czasie powodzi.
Znaczy, rozliczenie, sprawdzenie przede wszystkim, czy jako państwo zdaliśmy egzamin podczas gigantycznego kryzysu. Powinniśmy po 97, po 2010 roku być znacząco lepiej przygotowani i też znając prognozy opadów, wiedzieć, że należy w związku z tym opróżniać te jazy, te zapory i by przygotowane były na wodę, która spływa do naszego kraju. I w związku z tym no, pan Krzysztof Bosak twierdzi, że niektóre z tych zapór nie były pozbawione wody, a więc to oznaczało, że nieprzygotowane było nasze państwo do tego, żeby bronić ludności, bronić ich majątku, bo no, gdybyśmy się dobrze przygotowali, no to by przecież było gdzie przyjąć ten nadmiar wody. Oczywiście jeszcze inne pewno są kwestie, które należałoby sprawdzić, jak brak komunikacji między sztabami kryzysowymi, gdzie Donald Tusk przewodził, a wójtami, burmistrzami danych miejscowości. Oni się skarżą, że nie mieli żadnych przez niedzielę i poniedziałek, kiedy ich zalewało, nie mieli żadnych kontaktów, nie mieli żadnej wiedzy, jak dużo tej wody idzie, jak należy się przygotować, czy należy ewakuować. No to jest oczywiście wszystko do sprawdzenia. Myślę, że ta komisja oczywiście powstanie, tylko no, pewnie jeszcze chwilę czasu, kiedy to Sprzątanie, myślę, się na dobre rozpocznie i będziemy mogli tutaj w końcu zapytać Donalda Tuska i jego ekipę, dlaczego w ten sposób postępowała.
Co będzie z rolnictwem i jak to w ogóle wpłynie? Bo wypowiedział się minister Siewierski, minister rolnictwa, że rolnicy będą musieli utylizować te plony, które miały styczność z wodą.
No niestety mówi się, że ponad 70% tych plonów zostało przez tą wodę zniszczonych, a w związku z tym nie nadają się do żadnego przerobu, żadnego wysyłki, no nic nie można z nimi zrobić, tylko trzeba je utylizować. 70% no to jest, proszę Państwa, bardzo, bardzo dużo i w związku z tym no tutaj rolnicy też będą oczekiwali jakiegoś wsparcia, rekompensaty. No oby się nie okazało, że znowuż usłyszymy, że mogli się ubezpieczyć, jak to było w 97 roku. Pamiętamy, premier Cimoszewicz wówczas miał słynną konferencję na ten temat. No cóż, dzisiaj są troszkę inne czasy, natomiast myślę, że ci rolnicy powinni szybko otrzymać wsparcie, no bo to jest ich podstawa bytu. Jeśli nie będą mieli za chwilę pieniędzy, które za swoje utracone korzyści z tytułu sprzedaży plonów, no to przecież oni też nie będą mieli z czego żyć. A dodatkowo jeszcze dojdzie to, że no potracili swoje dobytki. No więc sytuacja jest dramatycznie po pierwsze trudna, ale po drugie wymaga bardzo szybkich ruchów ze strony rządu, aby wesprzeć również tą grupę zawodową, jaką są rolnicy.
Dobrze, a jak pan myśli, no bo ci, co są ubezpieczeni, no to pewnie jakieś pieniądze otrzymają. No a co z tymi, którzy się nie ubezpieczyli?
Myślę, że to powinno być niezależnie od tego, czy ktoś jest ubezpieczony, czy nie, powinien takie wsparcie otrzymać. Oczywiście ubezpieczenie daje dodatkowe gwarancje, szybsze może być te pieniądze wypłacone, no ale tu myślę, że każdy z rolników i każdy w ogóle z mieszkańców na tych terenach powodziowych powinien takie wsparcie otrzymać.
No i teraz wizyta Ursuli von der Leyen, przewodniczącej Unii Europejskiej. Jak pan ją ocenia? Unia Europejska, jak nam tutaj pomoże? Czy nam pomoże?
Niestety ja z panią redaktor rozmawiałem jakiś tydzień temu bodajże, oceniając, że Unia niestety nigdy realnie dużymi pieniędzmi dodatkowymi niestety nie sypnie, jeżeli chodzi o jakieś likwidację klęsk, pomoc, wsparcie dla naszego kraju. I niestety moje obawy tutaj się ewidentnie spełniają. Mamy otóż możliwość według Ursuli von der Leyen skorzystania z dwóch funduszy. Fundusz Sprawiedliwości to jest fundusz, który w całej Unii ma budżet w wysokości 1,5 miliarda euro. Dla wszystkich państw, nie dla Polski, dla wszystkich państw.
Z tego funduszu będą korzystali Portugalczycy, gdzie obecnie trwa pożoga, pożary. Z tego funduszu będą korzystały też inne państwa, takie jak Austria, Czechy, Słowacja, które również doznały, Rumunia, które doznały też klęski żywiołowej w postaci powodzi. A w związku z tym oblicza się, że na nasz kraj przypadnie od 200 do 300 milionów euro, czyli to jest około miliarda złotych, no miliarda może z kawałkiem. Proszę Państwa, ta kwota wydaje się na pierwszy rzut, że oka, że to ona jest niemała, aczkolwiek na te potrzeby, które tam są, to ja powiem tak, że to nie wystarczy nawet na odbudowę dróg, które zostały zniszczone, a już nie mówiąc o tym, że jeżeli chodzi o wszelkie zabezpieczenia przeciwpowodziowe, które też uległy przecież zniszczeniu, które trzeba, mosty, które tam zostały zniszczone, no i w końcu domostwa, które zostały absolutnie zmiecione z ziemi. No absolutnie to jest za mała kwota. I drugi fundusz, który się mówi, to jest fundusz spójności. I tutaj Ursula von der Leyen powiedziała o 10 miliardach również na wszystkie państwa, przy czym te pieniądze to nie są żadne nowe pieniądze, te pieniądze już mamy. Te pieniądze już mamy, możemy, już za nie planowaliśmy jako państwo różne inwestycje infrastrukturalne. No i teraz mamy pozwolenie na to, żeby część z tych środków przesunąć właśnie na pomoc powodzianom. No to jest, powiedziałbym, skromna decyzja, no, bo to jest pieniądz, który i tak byśmy mieli. Natomiast oczywiście trochę warunki się zmieniają, gdzie można w 100% dane inwestycje finansować, a nie w 85%, jak to jest przeważnie w korzystaniu ze środków unijnych. Jest możliwość, że te pieniądze bez zbędnych formalności zostaną przesunięte na ten cel. Ale to koniec tych dobrych rzeczy, bo te pieniądze, tak jak powiedziałem, już mieliśmy wcześniej. I dodatkowo mówi się o tym, że aby je otrzymać, to najpierw trzeba oszacować straty, czyli to ma potrwać około 3 miesięcy i dopiero później będzie można składać projekty. No, jeżeli sobie dobrze policzymy, to te 3 miesiące to już w okolicach Bożego Narodzenia będą wypadały, a projekty, które będą składane, no to już jest kwestia kolejnego roku. A ci powodzianie nie potrzebują, znaczy potrzebują oczywiście każdego pieniądza, ale potrzebują go natychmiast. To nie jest tak, że mogą kilkanaście czy kilkadziesiąt tygodni czekać na pieniądze, aż Unia te wszystkie swoje formalizmy jednak dopełni. A więc myślę, że to jest informacja, która niespecjalnie ucieszy powodzian, bo tak jak powiedziałem, jeżeli ten pieniądz nie przyjdzie natychmiast, to za chwilę będzie zima, za chwilę będzie zimno, nie ma czym opalić domostwa, nie ma w zasadzie nawet częstokroć tego domostwa, a w związku z tym no tutaj sytuacja robi się bardzo ekstremalnie groźna dla tychże mieszkańców. Dlatego też jeżeli rząd nie uruchomi natychmiast tych pieniędzy, no to tam po prostu będzie dramat w województwach opolskich, dolnośląskim, śląskim, no i idąc dalej w tych województwach, gdzie również doszło do wylania rzeki i zalania domostw.
Czyli już wiemy, że ekstra pieniędzy z Unii Europejskiej nie będzie. No, a przecież ludzie nie mają gdzie mieszkać. Teraz trwa szacowanie tych szkód i na przykład przegląda się kamienice, te, które z tego co wiem nie nadają się, no to mają taki napis zakaz wstępu. Fachowcy chodzą, oglądają. No i gdzie ci ludzie będą mieszkać? Jak oni będą żyć?
No doraźnie oczywiście mają schronienie w szkołach, w salach gimnastycznych, no ale to jest doraźnie. No nie wyobrażam sobie, żeby tak mieli miesiące koczować w tychże szkołach. Na pewno będą chcieli wrócić albo odbudować swoje podstawy bytu, a przede wszystkim też swoje firmy. No i tutaj już potrzebny będzie ten pieniądz. A więc jeżeli kamienica, jak pani mówi, nie nadaje się do zamieszkania, a tych kamienic jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Często to są też domy, które są oddalone od jakichś większych skupisk miejskich, jakieś wioski, do których nawet ciężko dzisiaj dotrzeć, bo ta woda, pomimo tego, że główna fala przeszła, to cały czas tam jednak została i stoi. A w związku z tym odcięte są one częstokroć od <coughs> przepraszam, świata. I w związku z tym ocena, czy można wrócić, jak można tam funkcjonować, no jest dzisiaj niezwykle utrudniona. No więc tutaj nie trudno będzie powiedzieć mi, jak mają ci ludzie możliwości funkcjonowania w najbliższych tygodniach, ale to od właśnie tego zapewnienia tychże możliwości będziemy głównie rozliczać też rząd Donalda Tuska, bo oczywiście w pierwszej kolejności będzie patrzone, w jaki sposób rząd się zachowywał, jeśli chodzi o ochronę ludności, koordynację działań służb powodziowych. Natomiast w drugiej kolejności to jest ta druga faza, sprzątanie oczywiście i również pomoc ludziom przy normalnym funkcjonowaniu na co dzień.
To sprzątanie, ale to musi być osuszenie terenu, bo przecież tam mogą być bakterie, żeby nie wybuchła pandemia. To jest bardzo trudny, duży obszar do zrobienia z tym porządku, prawda? Więc no,
Tak, oczywiście. Oczywiście, że to jest bardzo duży obszar.
to nie jest takie proste.
Trzeba na pewno przejść też szczepienia, żeby właśnie ta epidemia tam nie wybuchła.
Strażacy, którzy tam pomagali, pomagają jeszcze, no to oni zostali zaszczepieni. A co teraz z ludźmi, którzy tam mieszkają?
Dokładnie.
Którzy tam żyją, są, bo trudno mówić, że mieszkają, bo teraz nawet nie mają gdzie mieszkać.
Dokładnie. No dokładnie, no, ta sytuacja jest, no dzieci, które oczywiście też tam mieszkają, które również, nie daj Boże, mogą się zakazić. No, sytuacja tych mieszkańców jest niezwykle trudna. Dodatkowo idą komunikaty, że samochody, które zostały zalane, oczywiście, że one, mieszkańcy oczywiście w wyniku zalania mogą otrzymać odszkodowanie, ale tu jest dystrybuowana taka uwaga, mam nadzieję, że to jest ona prawdziwa, że absolutnie nie wolno doprowadzić do próby odpalenia tego samochodu, ponieważ każda próba takiego odpalenia samochodu może spowodować zerwanie umowy z ubezpieczycielem i po prostu niewypłacenie niewypłacenie odszkodowania, więc myślę, że warto tę informację dystrybuować do tych, którzy te samochody stracili w wyniku powodzi.
Łódź też pomaga. Wiem, że mnóstwo osób przekazało dary.
To prawda, jest to duża pomoc płynąca dla powodzian, przy czym myślę, że warto by było wczytywać się, słuchać, co należy przekazywać, bo wszyscy w pierwszej kolejności myślimy woda butelkowana, konserwy, a tu się okazuje, że właściwie tych rzeczy mają tam już bardzo dużo i ta woda jest czerpana również częstokroć z jakichś studni głębinowych i to nie ta pomoc jest potrzebna. Na pewno są potrzebne środki czystości. Na pewno łopaty, szczotki, środki odgrzybiające, produkty higieniczne, karma dla zwierząt, żwir dla kotów i pompy, osuszacze, generatory prądu. To jest niewątpliwie potrzebne. Natomiast myślę, że dzisiaj nie wszyscy wiemy o tym, co jest potrzebne i kupujemy częstokroć rzeczy, które tam po prostu są, ale nie to jest potrzebne dla tych powodzian. Wsłuchujcie się Państwo naprawdę w te komunikaty, które idą w mediach, w internecie, co jest potrzebne po prostu, na czym zależy powodzianom, bo to jest podstawa później tego, że to będzie albo wykorzystane przez nich, no albo po prostu nic się z tym nie zrobi.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie naszych słuchaczy.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.